Jestem Fifi. Mamy tutaj Yamaha W R czterysta dwadzieścia sześć. Generalnie wielu z tych użytkowników ma problem z odpalaniem tego motocykla. Pragnę Wam pokazać mały filmik instruktażowy, w jak w miarę możliwy, oczywisty sposób udaje się odpalić ten motocykl. Otóż myślę, że najbardziej skutecznym sposobem, takim przynajmniej, który oczywiście działa, będzie taki, który pragnę Wam teraz zaprezentować. Mianowicie, najlepiej zapewnić sobie obok jakiś mur, jeżeli jest, lub coś do podparcia. Jeżeli tego nie ma, dobrze jest zaopatrzyć się w jakiś stojaczek pod prawą nogę, lewą, przepraszam, pod lewą nogę lub coś, żeby po prostu mieć wyżej i móc na czymś stanąć. Stajemy na motocyklu, motocykl jest w pozycji luzu. Odchylamy kopkę. I teraz tak, bez gazu. Trzymamy rękę na gazie, mile wciśnięty hamulec, żeby nam nie odjechał. Opuszczamy kopkę, aż będzie wyraźnie czuć opór. Mamy opór. W tym momencie tłok jest ustawiony w suwie sprężania i bardzo ciężko go przesunąć. W tym momencie wciskamy lewy dekompresator i delikatnie opuszczamy kopkę małym ruchem, żeby troszkę zeszła. W tym momencie, aż tłok minie górny martwy punkt, ze suwu sprężania przejdzie do suwu pracy. Podnosimy kopkę do samej góry i energicznym kopnięciem bez gazu odpalamy. Jak widać, motocykl zapalił bez większych no problemów, jak większość krosówek. Może dla powtórzenia spróbujemy ponowić to jeszcze raz. Kopka ustawiamy w pozycji suwu sprężania, gdzie będzie wyraźny opór. Mamy opór, jak widać ugina się cały motocykl razem z kopką. Naciskamy wysprzęglik i kopkę opuszczamy delikatnie w dół, żeby tłok przeszedł górny martwy punkt i przeszedł w suw pracy. Przeszedł. Puszczamy dekompresator, kopkę do samej góry i energicznie kopiemy. To jest oto mój sposób. Być może są lepsze, bardziej niezawodne, ale ten przynajmniej działa i naprawdę, jeżeli ktoś ma problemy, polecam spróbować oto mój oto sposób. Dziękuję wszystkim, pozdrawiam Fifi.